Cześć, witajcie w specjalnym odcinku z kursu turystyki zimowej w Betlejemce. Znajdujemy się właśnie na hali gąsienicowej, gdzie jest przepiękna pogoda. Dzisiaj jest właśnie czwarty dzień kursu i chciałem Wam poopowiadać, co na takim kursie możemy się nauczyć i czy warto iść na taki kurs. Więc zapraszam do oglądania. Ktoś mógłby się zastanowić, po co tak naprawdę pojechałem na kurs turystyki zimowej. Przecież od ponad 3 lat chodzę po Tatrach zimą, byłem na Kościelcu, Granacie, na Giewoncie, Kozim Wierchu i tak dalej. Moi drodzy, ale wielokrotnie zawracałem. Szczerze powiem, że nie zawsze się czułem pewnie, czy aby na pewno umiem w ogóle hamować czekanem. Także nie zastanawiałem się, czy aby na pewno dobrze korzystam z raków i czy znam wszystkie techniki poruszania się w turystyce zimowej. Dlatego postanowiłem, że w końcu po kilkukrotnym już namyśle udam się na taki kurs, by dowiedzieć się nieco więcej o bezpieczeństwie i o warunkach zimowych w Tatrach. Na podstawowym kursie turystyki zimowej uczyliśmy się podstaw, ale taki najważniejszy, czyli jak hamować prawidłowo czekanem w różnych sytuacjach, na przykład spadając głową w dół, ale także uczyliśmy się, jak prawidłowo chodzić w rakach. Mi się wydawało, że chodzę prawidłowo, ale okazało się, że nie we wszystkich przypadkach jest to dobre. Jeśli chodzi o najczęstsze błędy, jakie ja zauważyłem w swoim chodzeniu po górach, jest to złe trzymanie czekanu, dlatego że zazwyczaj trzymałem go dziobem do przodu, a powinniśmy go trzymać łopatką do przodu, by kiedy się potkniemy, szybko móc zahamować, by ten dziób wbijał się nie w nas, ale wbijał się przecież w teren śnieżny. Także bardzo trafną uwagą jest fakt, że niezapięty kask tak naprawdę jest atrapą, bo może spaść z nas w każdej chwili. I także bardzo ważna uwaga, o której zazwyczaj nie myślałem, że kiedy wchodzimy w teren już lawiniasty, powinniśmy odpiąć wszystkie tutaj miejsca, które trzymają nas na plecaku, by ewentualnie kiedy zejdzie lawina, mogliśmy ten plecak szybko zdjąć. Dlaczego? Dlatego, by lawina nie wciągła nas razem z plecakiem i nie zabetonowała nas pod lawiną, byśmy mogli się potem łatwo wydostać. A jeśli chodzi o raki, no są różne techniki, jeśli chodzi o chodzenie. Ja zazwyczaj było tak, że wbijałem tylko przednie zęby, a bardzo ważne jest to, by używać wszystkie te zęby raków, które mamy nawet na stromych stokach. Kiedy idziemy w grupie, to istotną kwestią jest także zachowanie bezpiecznych odległości w terenie lawiniastym. W zależności od szkoły mówi się, by takie odstępy liczyły od 8 do 15 metrów. Dlaczego? Chodzi o to, by nie wywierać zbyt dużego nacisku na śnieg i uniknąć zjazdów np. z lawiną deskową. Każdego dnia także mieliśmy wykłady, które mówiły nam, jak bezpiecznie poruszać się w takim terenie, nie kwestii technicznym, ale obierania trasy. Mówiliśmy także o lawinach, miejscach, gdzie najczęściej one schodzą. Mówiliśmy także, by nie chodzić żlebami, miejscami, gdzie jest dużo śniegu, ale by wybierać miejsca, między innymi takie żeberka, gdzie jest małe prawdopodobieństwo do tego, by mogła zejść lawina.
Teoria teorią, ale także musimy się tego nauczyć w praktyce, dlatego wielokrotnie udawaliśmy się, by ćwiczyć m.in. posługiwanie się detektorem, posługiwanie się sondą lawinową oraz jak bezpiecznie odkopać zakopanego, by go dodatkowo nie uszkodzić. Po przećwiczeniu hamowania czekanem, chodzenia w rakach oraz zapoznaniu się z trudnościami, jakie możemy spotkać w terenie wysokogórskim zimą, poszliśmy nauczyć się asekuracji lotnej. I szczerze powiedziawszy, była to chyba najlepsza część całego szkolenia, gdzie szliśmy skuci razem liną w miejscu, gdzie śniegu było po pas i była nawet fajna ekspozycja. Trzeciego dnia mieliśmy nieco ambitniejszy plan, dlatego że chcieliśmy wejść na Świnicę. Jednak nie udało nam się to ze względu na to, że jeden z członków naszej grupy źle się poczuł i w ramach odpowiedzialności wszyscy razem zeszliśmy i dalej ćwiczyliśmy różne techniki poruszania się w terenie wysokogórskim, bardziej stromym, a następnie omówiliśmy następne elementy trudności poruszania się w górach zimą. Myślę, że wielką frajdą było dla wszystkich także budowanie jamy śnieżnej, czyli nauczenie się podstawy przetrwania nocy w zimie w Tatrach. Chyba największą trudnością na całym kursie było nauczenie się węzłów wspinaczkowych, ósemek, wyplinki, półwyplinki, albo jakichś innych motylków, bądź prusików. Ale jak mogę powiedzieć, że jeśli ktoś już powoli się zacznie tak uczyć, to potem wchodzi w rachubę, a w domu zawsze można poćwiczyć, na przykład jak się nie ma liny z kablem od żelazka. Ale tak na serio, naprawdę warto umieć te węzły, dlatego że one naprawdę mogą nam uratować życie. Ostatniego dnia kursu uczyliśmy się trochę bardziej zaawansowanych technik, m.in. budowania stanowisk asekuracyjnych z czekanów, z plecaka czy tak zwanego grzybka. Niestety ta przygoda się kończy, ale czy warto iść na taki kurs turystyki zimowej? Zapytajmy się samych uczestników. Czy warto iść na kurs turystyki zimowej?
Myślę, że warto, ponieważ wcześniej chodziłam po górach zimą, ale to chodzenie nie było do końca rozważne, a teraz na kursie nauczyłam się różnych technik asekuracji, czy to czekanem, czy idąc w grupie mogę na przykład zabezpieczyć się za pomocą liny, co zdecydowanie zwiększa nasze bezpieczeństwo w górach, dlatego myślę, że warto.
Moim zdaniem zdecydowanie warto uczestniczyć w takim kursie. Bezpieczeństwo w górach to jest najważniejsza sprawa, szczególnie zimą. I zamiast dowiadywać się w internecie czy na YouTubach jakichś niekoniecznie wiarygodnych informacji, warto pod okiem instruktora przećwiczyć sobie techniki asekuracji, różne inne zagadnienia bezpieczeństwa, porozmawiać o problematyce lawinowej, poznać sprzęt, wszystko to, co jest potrzebne, żeby poruszać się w górach zimą w sposób bezpieczny.
Bardzo zachęcam. Jeżeli ktoś nie był w górach zimą, to powinien sobie odbyć taki kurs, dużo rzeczy się nauczy. Jeżeli ktoś był sam kiedyś indywidualnie, to na pewno jeszcze pozna wiele rzeczy. I zobaczcie, chociaż nawet certyfikat jest.
I myślę, że bardzo fajnie jest tutaj, można poznać wiele ludzi i wiele fajnych rzeczy, które naprawdę w zimie nam się tutaj przydadzą. Zapraszam.
Dokładnie, moi drodzy, a właśnie a propos bezpieczeństwa, lata tutaj sokół, który przed chwilą był na skrajnym granacie, więc widzimy, że bezpieczeństwo w górach jest bardzo potrzebne i świadomość chodzenia po górach, więc dzięki za oglądanie tego odcinka i trzymajcie się tam. Cześć!